O, nareszcie chwila spokoju. Co tam na internetach? Co tam na YouTubach? Zobaczmy. Hmm. Hmm. O, nowy film od niego, dobra.
Siemka.
Siemka, co robisz?
Jadę Jaguarem.
Będziesz jechał?
Tak.
Pokaż, jak jedziesz. Jak, jaką masz skrzynię? Ale elegancką furę pan kupił.
Mm.
Proszę pana, super.
No wiem.
Proszę pana, ale ktoś panu zaparkował na dachu.
E?
Na dachu, na dachu ktoś panu zaparkował.
Co?
No, nie widzi pan, nie zauważył pan? Jeździ pan z kimś na dachu?
E?
Panie, panie, koła pan nie ma.
E?
Koła pan też nie ma.
Ja, ku?
Nie ma kół. Co ten koleś robi na dachu? Jak pan tak może jeździć? Jesień, jesień, uwielbiam, kocham jesień. Kolory rozpierają moją wyobraźnię, moje samopoczucie. Oczywiście słoneczne dni jesienne. Dzisiaj jest idealnie. Idealnie. Cały dzień taka pogoda. Kolory drzew, liści i taki klimat. Taki klimat wąskiej drogi, nie? Wyjedzie coś czy nie wyjedzie. Nawet paprocie żółkną. Osobówka to jeszcze gicior. Ale jest pięknie. Jest pięknie. Moja ulubiona pora roku, nie? Tak mi się wydaje. Wiosna jest fajna z tego względu, że było zimno i nagle się robi ciepło. A lato było ciepło. Nadal jest trochę ciepło, ale już chłodniej, już nie tak dokuczliwie. I jest kolorowo. Powolutku. Bez pośpiechu. czterdzieści na godzinę. Aleją natury. Jadę ja. Jadę ja. Ja jestem tutaj. O! O, dostałem z gałęzi w dach. Spokojnie. Naczepa bliziutko, bliziutko. Nie ma przy lustereczkiem troszeczkę. Dobra. Szkocka jesień. Niedługo odejdzie w zapomnienie. O, coś się dzieje, coś się dzieje, czekajcie.
Keep going. I think we stopped further up.
All right, mate. Thank you. Jedzie coś szerokiego. Dobrze się spotkałem, z, nie spotkałem się z nim w tym bardzo wąskim. O, dobra, to on, on ustępuje mi. Moment, moment, kurde. Dobra, dam radę, nie? Dam radę, spoko, chyba. Cię w dupę motorówka, kuźwa.
Dobra, ja przechodzę. Yo! Pan z Romanii! A! No było wąsko, kurde. Bo już po poboczu szedłem blisko, nie? A załadowany na maksika. Tak o, mnie widzisz? Widzisz mnie. Korzystając z tego, że mam trochę czasu, z półtora godziny zapasowego czasu, nie? I kupiłem sobie nowe super buty. Słuchajcie, w Lidlu za dziewiętnaście funta. Tak, jeszcze tu z karteczką. Postanowiłem je dzisiaj wypróbować. Więc zakładam i idziemy gdzie? Tam. Nie wiem, napisane jest, że są wodorezystans, czyli nie, że wodoodporne, ale odporne na wilgoć może. No pewnie nie prze... Nie prze... Co mnie straszysz? Pewnie nie... Nie przypuszczają wody tak jak od razu, nie? Czy by to powiedzieć? O co chodzi? Mają tu łączony język razem z butem naokoło. No i to wygląda takie... To wygląda, jakby było takie wodoodporne trochę. No na pewno nie zmoknie, nie? No zaraz wlezę do wody specjalnie i zobaczymy, czy to da coś. Dobra, idziemy je wypróbować. Tup, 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 tup. Ale cieplutko. Słuchajcie, gdzie ja jestem, nie? Dużo chyba tutaj, tutaj dużo chodziarzy przychodzi. Chodzić po tych górach i po tych jeziorach. Zaraz się przekonam, dlaczego to tak uwielbiają i kochają. Ponieważ sam się przekonam na mojej skórze, jak to będzie. Tak sobie tu sprytnie wjechałem. Tu jest jeden wjazd, tam jest drugi, szczerze mówiąc wyjazd, są bardzo wąski. Bardzo wąski, wąski. Więc tędy sobie wjechałem, tak tu się wcisłem i tak tu ładnie się przytuliłem do takiego, jakby powiedzieć, krawężniczka, nie? Ludziom godzinę, półtora, ale nie wiem, czy mi starczy, bo tutaj pewnie jak już tam wejdę, Już tam wejdę, to się pewnie zakocham i będę chodził i chodził. No pięknie, nie? Elegancko się zaparkowałem, o tak tu. Tak nikomu nie przeszkadzając. Szczerze mówiąc, na upartego mógłby wjechać jeszcze sobie tam. Wcofać tam i tu zostać w ogóle na zawsze. Let's go! Tam, taram, tam, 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 taram, tam, tam. Tam, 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 taram, tam, tam. No dobrze się idzie. Pierwszy raz w nich idę, nie? I jak zawsze oczywiście co? Oczywiście co Piotrek trafił z kolorem, nie? Bo to mój ulubiony. Bo lubię taki niebieski, ciemny, czarny, ciemny, niebieski. Słońce bije mi na twarz. Słuchajcie, w tym miejscu zacznijmy od początku. Kiedy to się zaczęło? Na początku były... No na samym początku nie wiadomo co było, ale wiem, wiadomo, że były dinozaury. I tak tu te dinozaury chodziły, no tu do wodopoju przychodziły. Tutaj. No i później, wiecie, kiedyś ludzie pierwotni nie mogli się bronić przed dinozaurami inaczej, tylko rzucali w nich kamienie. I tak długo, tak długo rzucali w te kamienie, no aż tego takiego dinozaura powalili, nie? <laughs> Kochani moi mili. No dobrze, pierwszy test. Może jednym na razie. Hmm? No i dobra. Coś tu będę z mokrym butem leciał, nie? To powiedzmy, że tak sobie wszedłem. Drugiego nie będę już tak bardzo. Ale co mamy tutaj, kurczę? No. Nie ma mokro jeszcze skarpetę, a wlało mi się aż tu. Na ten materiał. Więc... O kurde. To było dobre. Więc na upartego nie będę specjalnie w nich wchodził w duże kałuże, małe i duże, to powinienem przetrwać. Po skałach, po butach. Nie no, ekstra. Nic mi tu nie przemaka na razie. Dotąd zalałem wodą. Czy jak specjalnie nie będę wchodził w nie wiadomo jakie wody, kałuże to naprawdę świetne buty będą. Są miękkie, nie są ciężkie.
Tak? No kurde, jestem pionierem. Mogę śmigać po górach. Mogę zdobywać góry. Hurra! Kurde, świetne buty, naprawdę. Teraz mogę robić, patrzcie, już, już jestem tak daleko. Tam jest ciężarówka. Piękne pasmo górskie, tutaj ludzie zaparkowali, a poszli tam. Tam można by było potem sobie grzbiecie wejść do góry. Muszę tego spróbować, muszę spróbować tego chodziarstwa górskiego. Zacząć po prostu, nie? To jest świetny sport, ludzie poświęcają się całkowicie temu, samochody sobie odpowiednio przerabiają, że tylko na, na takie wyprawy po prostu. Śpiwory, wszystko, buty, sprzęt, kijki. Idą. Słyszałem kogoś? Dobrze, słuchajcie. Jesteśmy nad jeziorem, nad jeziorem Cluny. Cluny? Cluny? Kapitanie, mamy go. Zlokalizowaliśmy go w Szkocji. Mamy, namierzamy. Namierzamy, nie ucieknie. Nie ucieknie nam jeden. Skubaniec jeden, nie ucieknie nam. Kapitanie, mamy go. Jest na jeziorem Cluny. Zdobywam góry. Słuchajcie, jezioro przy jeziorze. To można powiedzieć, że to jest dzidziuś jeziora Cluny. Jezioro Cluny jest tam. Tam o. A to jeziorko, to jeziorko jest wyżej, jest wyżej niż tamto, nie? Główne, czyli, przepraszam, jezioro Cluny jest tam, a tu jest taka jakby sadzawka, ale to jest świetne, nie? To jest świetne, nie? Czyli ten poziom wody to jest taka mała tama zrobiona. I tutaj, kurczę, nasz sławny legenda transportu łapie niezłe szczupaki. Ale fajnie. O. No tu już usypane przez też człowieka. Nie, przez kosmitów. O. Ta woda wolniej płynie, ale o co chodzi? To ona, ona utrzymuje ten poziom. To jest tak gdzieś powiedzmy z pół metra. Z pół metra, tama i tam i spada, idzie w dół. Widać? Ja bym powiedział, że nawet różnica poziomów jest siedem metrów. siedem metrów. Niezłe zjawisko. Nie zauważyłem tego w ogóle wcześniej. Niesamowite.
Pięknie to wygląda. Więc tutaj do tego jeziora spływa woda najpierw z tych gór, spływa do tego wyższego. Ile jej może być, tyle jest. Później jak jest jej za dużo, nadmiar, odpływa oto tym strumykiem w to miejsce. Zaraz zobaczymy bliżej, jak to wygląda. Takie mam pytanie. Skąd się biorą kamienie? Słyszałem, że kamienie rosną. No ale nagle, no, nagle takie kamienie. No skąd one się? Jakaś eksplozja była kamieni? Spadły z kosmosu nagle? Odpady z y, gór? Wiem, pewnie można w encyklopedii sobie wszystko znaleźć. W Wikipedii. Dobra przyczepność w tych butach jest. Ale ekstra sprawa takie chodzenie. Ale ekstra sprawa. O kurde, coraz lepiej, nie? Tutaj wygląd tej krainy to jakby naprawdę można by było tu sceny kręcić. Tu NASA pewnie przylatywała. Przyjeżdżali tu i wkręcali nam film, że mają filmy z Marsa, nie? Jest wyspa, mogę na nią wejść. Pogoda teraz była niedeszczowa ostatnio. Jest bardzo niski poziom wszystkiego wszędzie. I patrzcie, nie rusza mnie to. Przechodzę w moich buciorach traperskich. No kurde, nie przemokły jeszcze, naprawdę są dobre. Tam jak płynie ta rzeka wypływa. Słuchaj, buty, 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 to jest pierwsze, co ci potrzeba. I kurtka przeciwwodna. Deszczowa. I idź zdobywaj pola lasy. Niech śmieją się z nas krasnale halabała. <laughs> No i potwór, potwór z Loch Ness tutaj chyba się pojawia. Posłuchajcie.
Jezioro Clunie znajduje się na drodze A osiemdziesiąt siedem do, na wyspę Skye. No i w tym jeziorze są takie szczupaki, słuchajcie, po półtora metra prawie, nie? No metr, metr dwadzieścia sześć, no. Alright. <gasps> Zdobywam góry w takich butach i szczyty. Jestem bardzo super, znakomity. Dobra, nie przechwalamy się, słuchajcie, poważny odcinek z Peterem. Tu by mój młody się cieszył, bo to mógłby ćwiczyć nieźle parkury, aczkolwiek można te parkury ćwiczyć wszędzie. Puh, oj, zwichnął, zwichnął kostkę. O, słuchajcie, słuchajcie, wezwijcie pomoc, leżę tu koło autostrady. Gdzie koło drogi, jakiej, nie wiem, w Google sprawdź. Skoczyłem ze skały, skręciłem nogę. Słuchajcie, nie patrzcie na mnie, idźcie. Ja dam radę, przeżyję. Kurde, lubię chodzić po skałach.
No i co jest? Koniec? <laughs> Słuchaj, mordeczko, jeśli chcesz zaraz zobaczyć, co dalej się działo na tych pięknych górach, w tym pięknym, kurde, y, krajobrazie, dawaj mi tu komentarz szybciutko, chcę to zobaczyć, bo jak nie, to będzie naprawdę koniec. Zapraszam na drugi odcinek, jeśli go chcesz, wpisz w komentarzu, chcę drugi odcinek. No i łapeczka, pozdro.